Galeria Vittorio Emanuele, mimo że jest galerią handlową, w rzeczywistości większości osobom i turystom służy jako miejsce spacerowe, dlatego że jest pięknie zdobiona, no i jest oczywiście takim przejściem pomiędzy jedną stroną miasta a drugą, dlatego że kończy się na Piazza Duomo. To jest główny punkt, takie centrum miasta, powiedzielibyśmy coś takiego jak rynek w naszym rozumieniu i rzeczywiście jest to doskonałe zwieńczenie takiego miejsca spacerowego. Galeria handlowa dla najbogatszych jest otwarta również dla tych, którzy nie zamierzają wymieniać wartości samochodu za torebkę czy buty. Zdecydowana większość decyduje się jednak na spacer w pięknej przestrzeni pomiędzy Piazza della Scala oraz Piazza Duomo. To właśnie spacerowicze stworzyli w tym miejscu dość zaskakującą tradycję. Obowiązkowym przystankiem na mapie zwiedzania Mediolanu jest oczywiście byk, a właściwie jego jądra. Wiąże się z nim tradycja, która mówi o tym, że żeby powrócić do Mediolanu, no i przynieść sobie szczęście, trzeba obrócić się 3 razy na pięcie na jądrach byka. Niestety bardzo mu to szkodzi, dlatego że w miejscu, w którym kiedyś rzeczywiście widniał wizerunek jego przyrodzenia, teraz jest dziura wydeptana piętami licznie przybywających tu turystów. Teraz spróbujemy sami doprosić się szczęścia, bo oczywiście szczęście przychodzi do tych, którzy je chwytają, a więc za momencik spróbuję sama się obrócić no, w tym bardzo ważnym miejscu na mapie Mediolanu.